Bierzemy się za trzecią, przedostatnią wizytę w Królestwie. Zmierzamy do Akki. Droga jest kręta, najeżona przeciwnikami. Będziemy zwiedzać cztery główne lokacje na drodze do Akki właśnie. I są to tereny należące do krzyżowców. Walki też na pewno troszkę będzie, zobaczymy, jak dużo. To jeszcze się okaże w trakcie. Ale zależy mi na tym, aby jak najszybciej te lokacje nagrać, przejść do miasta i jeszcze parę zadań tam wykonać. Zobaczymy, czy to się uda. Na pewno byłoby fajnie. Zaczniemy sobie za chwilę od flagi. Ogólnie mamy 28 do podniesienia, plus 7 templariuszy i 3 punkty widokowe. To jest plan, który należy wykonać w tej sesji. Zjedziemy do wioski poniżej, spędzimy tu za 4-5 minut. No 5 to może nie. Trochę przesadziłem. Ale 4 na bank. Biegniemy nie sprintem, ale zwykłym tempem. Wtedy <clears throat> nie ma problemów. Nic nam się nie stanie. Możemy spokojnie zabrać flagę i przejść na punkt widokowy. Pierwszy z trzech. W samej wiosce mamy 4 templariuszy, co moim zdaniem jest bardzo dużo, bo teren nie jest duży. Nie jest rozległy. Także sporo. Sporo templarów na tak małym obszarze. Dla nas lepiej. Szybciej statystyki się napełnią. <clears throat> Troszkę szybciej przybliżymy się do 100% w tej grze. Chociaż odrobinę. A więc od templariuszy należy zacząć. Od dwóch pod rząd. Najpierw jednego u góry skosimy.
Może ktoś go ściga?
A może nie. Aby podejść go po cichu, należy zejść w tym miejscu i przedostać się wzdłuż krawędzi. Wzdłuż linii. Nie trzeba iść aż do samego końca. Wystarczy wyjść mniej więcej tu i jesteśmy bezpieczni. Drugi templariusz jest na wprost, na budynku. Najpierw się przygotujemy, likwidując strażników.
I dopiero teraz można czysto zabić templariusza. Przejdziemy się tyłem, za budynkami. Ominiemy jakiekolwiek problemy. <clears throat> Dostaniemy się do flagi w dość szybkim tempie. Zwiedzanie pierwszej miejscówki powinno wyjść całkiem sprawnie.
Ciekawe, co go wystraszyło.
Przeniesiemy się teraz na chwilę na przystań. Są tu dwie flagi plus templariusz. Zaczniemy od lewej strony. Następnie przeniesiemy się po palikach na przeciwległy koniec. Miejmy na uwadze niedopracowanie tej gry i system kolizji, który tu występuje, bo to może sprawić nam wiele problemów, kiedy będziemy chcieli wykonać skok i jesteśmy pewni, że wszystko zrobiliśmy prawidłowo, a tymczasem Altair zaczepia nogą o jakąś niewidzialną krawędź i leci do wody. No tak się zdarza. I to wcale nie jest aż takie rzadkie, jakby się wydawało. Zostało nam 5 flag plus jeszcze jeden templariusz. Zaczniemy od dachu. Następnie przeniesiemy się do dzielnicy, czy może do strefy centralnej tej wioski. Najpierw pójdziemy w prawo po jedną flagę, kolejne 3 są po lewej stronie.
Dokąd on tak pędzi?
No i na koniec templariusz i tak zamkniemy wizytę w pierwszej lokacji z 4. Zatem nawet bezstresowo to idzie. Oby tak dalej. Tu omijamy szerokim łukiem strażników i po jednej i po drugiej stronie. Obiegamy budynek i można tu wejść bez żadnych przeszkód. Zostały dwie flagi. Jedna na daszku. Dla pewności lepiej wejść po drabinie. Nie ma co pajacować i udawać bohatera. Wspinać się po ścianach, a później się okazuje, że jest problem. Ostatnia flaga znajduje się tu. 62 są? Są. No to jest 100% jak na razie. Na zamknięcie tematu dobijemy templariusza. Pozwolę sobie wykonać to po cichu, czemu by nie, skoro mam taką możliwość. A ma to być niby gra o skrytobójcy, no to czemu rezygnować z tej okazji, by zabić jakiegoś templariusza w sposób skryty. Dobra, to wystarczy.
Czas dostać się do lokacji numer 2. Tam już będzie trochę więcej problemów ze względu na łuczników. Mój plan jest taki, aby zabić dwóch przeciwników, resztę pozostawić przy życiu. Jeżeli mi zalezą za skórę, to na pewno statystyka zabójstw wzrośnie o kolejnych dwóch. Ten się mną, widzę, nie przejmuje jak na razie. Nie zauważył mnie, no to okej, jego strata. Tego na pewno się pozbywamy. Bierzemy konia. Idziemy po flagę. Następnie po templariusza. I zobaczymy, jak sprawa będzie się przedstawiała z łucznikami. Jednego raczej trzeba będzie ściągnąć. No ale pozostałych dwóch może uda się oszczędzić. Wspominałem wam, że templariuszy należy zabijać, jeżeli chcemy po cichu, to należy zabijać w trybie anonimowym. Z tym, że ten, do którego teraz się udamy, jest do zabicia tylko w sposób widoczny. Tak jak teraz. Więc ukrywanie się i później przyjść tutaj, żeby znowu być wykrytym, no to mijałoby się z celem. Przygotujmy noże do rzucania. No i zobaczymy, może uda się oszczędzić nawet trzech, chociaż wątpię. No a jednak. Albo i nie. Trudno. Sami chcieli, no to mają. Ja się z nimi bawić nie mam zamiaru. Temu też nie pasuje nic? Okej, już do ciebie idę. Idziesz w dół. Wypad. Chciałem dobrze. Chciałem was oszczędzić. Nie, to nie. Ja się z wami bawić na pewno nie będę. No dobra. Jednego oszczędziliśmy, tak czy siak. W sumie nie ma to znaczenia, mówiąc szczerze. W tej grze jest tyle walki, tak dużo się zabija, że traci w ogóle jakikolwiek sens się bawić z nimi.
Dlatego mam to gdzieś. Dobrze, bierzemy flagę, idziemy do miejsca numer 3, w którym mam nadzieję nie wczytali się strażnicy, bo jeżeli tak, no to jest problem. Zazwyczaj się nie doczytują. Koń mi gdzieś zniknął. Bardzo ładnie. Oby tak dalej. No jak tu sprawa wygląda? Na razie nie widać rycerzy. No jest spokój. Dobra. Czyli możemy spokojnie biegać, zbierać flagi, odhaczać punkt widokowy. I jest w porządku, nie trzeba się martwić. No tak jak mówię, oszczędzanie łuczników to w sumie sens tego jest żaden. Gdyby w tej grze naprawdę był bardzo silny nacisk na to skradanie się, ukrywanie i tak dalej, no to jeszcze można byłoby się starać, a tak? Jeszcze przyjdą takie chwile, że będzie trzeba pół miasta wyrżnąć, aby jednego cywila uratować, a tu będę się martwił, czy jednego łucznika zabiłem, czy nie. No bez przesady. Bez przesady. Szczególnie, że robimy zadania poboczne, które można zrobić, a nie trzeba, więc... Cóż. Nie ma dyskusji. Idziemy po kolejne flagi. Jedna jest przy murze, albo raczej resztkach tego muru. Kolejna na wieży, gdzie nie ma łucznika, co jest akurat informacją bardzo dobrą. Zostało 10. W takim razie zaczniemy od kolejnej, którą mamy za budynkiem. Jeszcze jedna jest po drodze. Idziemy na wprost, przed siebie i w krzakach przy skałach mamy flagę. Pytanie, co teraz z łucznikiem? Odpowiedź to co zwykle, czyli koleś spełni swoje zadanie, pokrzyczał sobie troszkę i tak mu to nie pomoże, bo zaraz go stracimy. No.
Albo raczej to on straci zainteresowanie nami, więc no nie wiem, o co tu było się denerwować. Nie mam pojęcia, natomiast czas na lokację numer 4. Zobaczymy, jak wielką rzeźnię teraz tu będziemy urządzać. To zależy wszystko od łuczników, tak naprawdę. Tylko od nich. Od nikogo więcej. Szykujemy się do wyczyszczenia dwóch pierwszych kolesi. Obserwujemy wieżę. Chowamy się przy palisadzie. Dobra, ten zniknął.
Asasyn! Zabić go!
Skuteczna kontra powinna pozbawić morale tego drugiego. I tak jest w istocie. Dobra, to wyszło czysto. Altair może zejść, nie wygłupiać się. Dziękuję bardzo. Czyli wyszło chyba najlepiej jak mogło. Zabiliśmy jednego łucznika w tym miejscu, drugi się poddał. I nie ma problemu, nie będę go zabijał. To nie jest moim celem. Natomiast nie zawsze jest tak, jak tutaj widzicie, to akurat wyszło czysto. Ale w większości przypadków, no, ci strażnicy, którzy tu patrolują, są bliżej. I zanim wejdziemy na wieżę, to łucznicy, którzy nas wykryli, narobią tyle rabanu, że mamy do głowy z 4, z 5 kolesi, których trzeba wybić. Także mówię, to jest zależne od szczęścia, a nie od umiejętności przygotowania. Nieraz wam wyjdzie, nieraz nie. Nawet jeśli nie, to nie macie się z czym przejmować. Ważne, żeby zebrać te flagi. Teraz uważajmy na to, co robimy. Pójdziemy tędy. Tu jest templariusz. Wtapiamy się jako uczony. Znowu. Tu jest bardzo dużo patroli. Ja kiedyś może wam pokażę, jak wszystkich wybić, no, albo większość, tylko przy pomocy ukrytego ostrza, ale to będzie jakiś bonus pewnie. Na pewno nie będę tego robił teraz, w tym odcinku. Macie Templara. Zejdziemy do tego otworu w ziemi. Zbierzemy dwie flagi. 78 mamy. Co się zgadza, zostały dwie. Jedną zostawiłem sobie specjalnie, ona jest na zewnątrz tego obozu.
I przy zbieraniu jej nie ma możliwości nie wszcząć awantury. Ale nie będziemy się bić ze strażnikami. Tylko uciekamy od razu na punkt widokowy. Zobaczcie, ona jest tutaj. I przy wejściu, no po prostu kolesie się przywalają, no to jest chyba jasne, tak? Robimy coś niezgodnego z zasadami po prostu. Także to jest normalne. Tego się nie da ominąć w żaden sposób. Że komuś zależy na flagach, to musi się liczyć z konsekwencjami swoich działań. Dlatego od razu przejdziemy na punkt widokowy. Najlepiej tyłem, bo jest tam flaga. I w sumie to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o królestwo. O tę trzecią część. 80 flag jest. Templariuszy posprzątaliśmy. Punkt widokowy ostatni teraz z tych trzech, które mieliśmy wyhaczyć, będzie zrealizowany też. Także jest w porządku. I tak jak mówiłem, dwa miejsca, w których do awantury musiało dojść, plus trzecie przy zbieraniu flagi, kiedy trzeba wskoczyć na ten stojak z bronią i zebrać flagę, to wtedy wiadomo, że wszyscy muszą się przyczepić. Mało tego, zaraz zabieramy konia i będzie jeszcze jedna awantura, także spokojnie, panowie. Jeszcze nie odpoczywajcie, bo to nie koniec. Ale oczywiście przejmować się nie ma czym, bo już jesteśmy w akcji praktycznie.
Skorzystaj z pomocy uratowanych uczonych, aby dostać się do strzeżonych obszarów.
Jesteśmy w akcji. Szare, brudne, zimne barwy.
Tak ucieka.
To jest cały klimat tego miasta. Na początek oczywiście będziemy znowu zaczynali od ratowania mieszkańca. Mamy jeszcze parę minut. Może coś się uda tutaj więcej zrobić. Zobaczymy.
Nie rób mi krzywdy, błagam.
Likwidujemy dwóch. Przechodzimy do ostrzy. Jeszcze rzut nożem.
Czy to już ostatni?
Załatwiony.
Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego. Kto mógłby zrobić coś takiego?
No jak widać, będzie sporo roboty, jeszcze 11 mieszkańców.
Bodajże jest chyba 11 punktów widokowych. No także dużo mamy do zrobienia.
No dobra, gdzie jesteś?
Dlatego w tym odcinku jeszcze pewnie z jednego góra dwóch cywili uratujemy. Powiedzmy, że dwa, może trzy punkty widokowe i to będzie finito. Więcej nie damy rady. Natomiast w kolejnym trzeba się ostro brać do pracy, żeby już zrobić większość i może w jeszcze następnym byśmy wykonali pozostałe zadania, które nam zostaną i udałoby się przejść do zabójstwa Garniera na plusa.
Tak biegnąc na kogoś wpadł.
Może się uda. Dobra, tu mam flagę. Od razu idziemy po drugą. Tu jest w uliczce.
Jak można być tak nieostrożnym?
Do tego cywila zaraz się wrócimy. Najpierw punkt widokowy.
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę. Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę! Nie masz dokąd.
Komuś coś nie pasuje.
Nie jesteś mnichem, twój Bóg cię opuścił.
To wypad. No właśnie, właśnie. Dobra, teraz jeszcze pójdziemy po kilka flag. Mniej więcej do góry, tu po schodach będziemy szli. Bo to jest akurat po drodze, a flagi są blisko. Więc mi to pasuje. Tu jest jedna. Hopsa. Przepraszam. Ale jakoś zejść musiałem. Dobra, pospieszmy się. Tu wspinamy się na ten budynek.
Co on robi?
Idzie po flagę. Dobrze. Kolejna jest na kościółku. Jedziemy tędy. Hopsa. Teraz cywil.
Słuchaj, jak ten głupiec beczy. Żałosne.
Tylko trzech kolesi.
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
To powinno być szybkie.
Niewierny, umrzesz za to!
Jazda. Kto znowu? No atakuj, stary, nie mam czasu.
Głupcy, z drogi! Nie zabijaj mnie! Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Tu jest flaga.
Dobrze, mamy dwóch cywili. Jeszcze jednego może się uda. Zobaczymy. Na razie idziemy po kolejną flagę. Sprzątniemy też templariusza. Więc flaga w tym miejscu, templariusz na dole. Dobrze. Teraz powrót. Pójdziemy na drugą stronę zabudowań.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Flaga. Na samym środku drogi. Punkt widokowy. I później ruszymy na wprost tą całą ulicą. Znowu dojdziemy do punktu widokowego. Do mieszkańca i chyba nad tym zakończymy tę sesję. Tego kolesia trzeba sprzątnąć. Bo niestety gdybym wchodził, to zaraz bym ja pewnie strącił. Dobra, więc szybciutko.
Jak można być tak nieostrożnym?
Noże będziemy kraść później, nie ma na razie na to czasu.
Co go tak poruszyło?
Idziemy na wprost, następnie w lewo. Tu jest cywil, zaraz się wrócimy.
Co mu się stało?
Tędy.
Zrobi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie pomogę. Nie powinno cię tu być.
Tam jest drugi cywil.
Robisz, co się stanie.
I od tego zaczniemy. W sumie uratujemy tych dwóch. W tym odcinku już na pewno będzie koniec. A akurat mamy ładnie czas zapełniony tego odcinka. <clears throat>
Masz coś do powiedzenia? Przestań, robisz mi krzywdę.
Mam.
Upuszczę ci krwi!
Próbuj szczęścia. Ktoś znowu ma wątpliwości. Dobra, ten sobie darował.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego. To mógłby zrobić.
Mamy dostęp do uczonych. Oni nas wprowadzą na teren zabójstwa, które jest tam u góry. Ale o tym sobie powiemy jeszcze później. Na razie nie będziemy tym się zajmować. Czas na cywila. Ważne jest to, aby ściągnąć łucznika, który by pewnie wszystko widział. Od tego należy rozpocząć w ogóle. I teraz możemy przejść do walki. Najpierw ten, bo i tak by się przewalił.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
To byłoby na tyle.
Ten człowiek właśnie kogoś zabił!
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.